No.
Ale nie wystrzelono.
Nie wystrzelono. 42.
No. A skąd? Z bunkra? Przy bunkrze magazynówka mówisz?
Mi się wydaje, że magazynówka to jest. Bo idzie w głąb do tego, nie ma punktów strzelniczych. Ale wiesz, ogólnie na drogę piękny, piękny ten ostrzał.
No, patrząc na to, to tak.
Cholera, cały. Może jest? No. Dawaj. A.
A, Pepsi pije. Bije Pepsi.
Kurwa, on jest uzbrojony.
Kolejna akcja. Kolejna akcja.
Dobra, trzeba go trzymać, to zdjęcie trzeba zrobić, chodź.
No to już trzymaj go w ręku, no dawaj, chodź tu, uzbrojony. Już w ręku trzyma, to nim rzucać. Rzucimy zaraz na drogę.
Kurwa, on jest uzbrojony.
O. Paka akcja.
A górą leżał do wierzchu.
Ale akcja celebracja. I loteczka piękna z tyłu jest.
Pokaż bliżej.
Na wierzchu leżał. Bicie było
O tak trzymaj.
16:25. <laughs>
Pięknie.
O ty kurwa noga.
Patrz.
Cały.
I się mu cyndzel tutaj, nie?
Uważaj, uważaj, bo to jest kurde ten. On jest uzbrojony, paniec.
To nie rzucaj.
To weź go tu zostaw, jak będą jechać, to zrobimy zasadzkę. <laughs> Otóż, don't panic. No, jest trofeum, k***a. To gdzieś tutaj jeszcze jest coś jeden.
Tu kurwa jeden to patrz, on tak to tutaj był przykryty trawą. No.
No. Dobra, a tu też gdzieś biło. Tak? Tu gdzieś biło? No nie ma, no to był ten jeden.
Czyli dobrze, ta jama to jednak była po coś potrzebna, nie?
No.
Kurwa noga.
Dobra.
Tarcza mała.
Dawaj jeszcze.
Ale to może...
Proszę bardzo. Kolejna zdobycz.
Gdzie tu?
Następny tutaj mamy.
Pierścień wiodący.
Pierścień wiodący, proszę bardzo. No jeszcze coś jest. Oprócz tego coś jeszcze jest.
Na metalu?
Nie no, 8 na 8, 6. Pierścień, może druga część wiodącego czy coś.
Kolor 9 coś.
Tu no wiesz.
No. Jest.
Odłam. Dobra.
No. Di, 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 di. O, o, o.
Dało.
Almetal.
A na kolor też pokazuje, czy tylko na metal?
56, 36, 55, czekaj.
A tutaj.
Plaża.
Nie, co?
55. Park.
65 były? Coś takiego?
Park.
65? On tak podchodzi pod tyle, nie?
Też były.
Park 1.
Były też.
Co to jest? Pole. O ja pierdolę, no jest, robi wrażenie, kurwa, leży sobie to.
No dobrze, idziemy. Tu są po kolei wszędzie jamy.
No tu trzeba go obejść. I tu masz zapalnik, widzisz tu? Jakby spadłem trącił, to by się rozerwał.
No też muszę go kurwa tak nagrać w taki sposób.
No szok, kurwa, szok.
Odłam. Nie.
No coś.
Jakaś klamra też.
Cybant taki, nie?
Tu ci banki.
Może działo było.
No na pewno tu musiało być coś.
Ale takie jeżdżące. Takie z kołami.
Co, nie ruszamy go?
No z kołami. To może być właśnie ten, ale to może...
Tam wcześniej opona była, ale nie wiem, to może teraźniejsza jakaś.
No, jest. Jest nasz kolega.
Dobrze, zobacz, tu jeszcze jest coś na nim.
I
Było napisane coś.
Jakieś są napisy.
jest jakiś fancik.
Jakiś dekielek od czegoś.
Dekiel. Chyba od zasobnika podejrzewam, wiecie?
Możliwe. Będzie to raczej nic cywilnego.
Tak mi się wygląda. O chuj, schodzi razem z tym. O, patrz, coś tu jest.
Napisy, nie? No.
Jest, jest. Idziemy dalej.
Dobra, dobra.
Patyk blinduje. Cały kilo.
Ten jest specjalny. Z takim dziobkiem.
Daj zdjęcie trzeba zrobić, nie?
Oczywiście.
Fajne fanty się trafiają.
Zaczynają być dobre.
Mamy i kilofa.
Teraz jest
<laughs> Trafimy, kurwa, i my trafimy.
troszkę inszy.
Połóż tam.
Jesteśmy? Kurwa, ostrość. O, jest. Jaki to? Czerwony, tak?
Ten zapalający. Możesz na skłonkę zobaczyć. Jest Niemiec. Jest Niemiec. Dobrze gadał. Opisz jeszcze, jaka fabryka i gdzie był robiony, nie? Dobrze było, jakby jeszcze u nas był robiony.
Kurde, no właśnie.
Też muszę zawsze zrobić zdjęcie.
Czerwony.
O. 42.